Witam wszystkich. Dzisiaj będziemy łowić z Erykiem na spinning, sami we dwóch. Byliśmy na razie na Odrze, ale nic nie złowiliśmy, nie było w ogóle brań. Teraz idziemy na kanał. Janusz siedzi na kanale na spławik, idziemy zobaczyć do niego, co złowił. Mówił, że dzwonił do nas, mówił, że ryba bierze, że, że ma coś tam ciekawego. Zaraz u niego będziemy. Popróbujemy trochę za szczupakiem na kanale porzucać, bo, bo nie byliśmy tam dość długo. A białoryb się uaktywnił, czyli szczupak, szczupak na kanale też zacznie żerować. Idziemy zobaczyć, może coś będzie brało. Będziemy pokazywać, jak coś złowimy. Rudy! Co jest? Jesteśmy już u Janusza. Cześć, Janek.
Dobry. Cześć. Co, złapaliście coś?
Nic. A ty?
Nie, lina. Parę płotek.
Pokaż, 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 pokaż. Musisz.
Nie.
No dawaj, pokaż, zaraz ci zdjęcie ciachniemy.
Grałem z szefem zakład.
Jaki zakład?
No przecież się zakładaliśmy. Kto z lina złapie.
<laughs> Dobra, dawaj, najpierw ten. Pokaż tego lina, Janusz. Szczupaczka? Na co? Mhm. A gania jakiś drapieżnik? O. Ładnie, ładnie. Okonki. Płoteczki, linek. Podnieś linka do góry. Linek ładny, coś około kilograma może, nie? Nie, no gdzieś około kilograma.
Macie wagę?
Mamy, zaraz ważymy, pokaż. Ładny linek. Czekaj, wyłączę, zrobimy zdjęcie i zważymy. Albo nie, to czekaj, najpierw zważymy.
Zdjęcie jeszcze robisz?
Spokojnie. Trzymaj. Wyta wytarowane.
No jak, jak?
Weź potrzymaj, Eryk.
No to.
Czekaj. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Puść. Widać? Ponad kilo lekko, kilo sześćdziesiąt pięć. Puszczamy.
Jeszcze zdjęcie robisz?
I teraz no tak, zrobimy jeszcze zdjęcie fajne jakieś. Dzisiaj teraz mamy grudzień, jest, który jest dziś dwudziesty piąty.
No bo
I, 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 i dało się złapać linka. Jest akurat taka pogoda, że, że, że nie jest za zimno i no jednak wziął.
Adrian ma rybę. Adrian.
Dziwnie idzie.
Przyhaczyłeś za bok coś.
Albo przyhaczone coś.
Przecież widać.
No wyjdź do góry.
Jaki garbus.
No garbusek.
To ładny. Łukasz Adrian.
Ja się trafił.
Że go kurwa za oko carachnął.
Nie, normalnie w pysku, no zobacz. No już dawno takiego garbusa nie miałem na gumę. I wiesz na jaką dużą? Na tego King Shada wielkiego.
Dobra, dalej, bo ja mam branie.
No to zaraz, poczekaj. To czekaj, daj. Eryk, tu nagra.
Nie. Ja tu nagrywam profesjonalistę.
Masz może miarkę? Bo chciałem, chciałem go zmierzyć.
Mam. Chodź. Mam taki z trzydzieści cztery.
No, myślę, że może mieć więcej.
O. O.
Wiesz, bo liczę na to, że będzie miał około
Ja trzydzieści cztery obstawiam.
Obstawiam trzydzieści dwa. Przyłóż. trzydzieści cztery.
cztery.
No nie pobiłem rekordu. Rekord mam trzydzieści sześć, ten ma trzydzieści cztery. Okoń ma trzydzieści cztery centymetry. Wziął na, na takiego wielkiego King Shada. Proszę zobaczyć. No. Tak, oczywiście okonia wypuszczamy. Oczywiście będziemy wypuszczać teraz lina. Lin wraca do wody.
Płynął? O, płynął.
Mina łowcy.
A.
<laughs> My na dzisiaj kończymy już łowienie.
Koniec puszczem.
Też wypuszczasz okonie?
No płotki na szybko biorę.
My na dzisiaj kończymy już łowienie. Złowiliśmy dzisiaj tylko, znaczy ja złowiłem jedną rybę, złowiłem okonia. Janusz złapał trochę białorybu, nałapał trochę okoni, właśnie fajnego linka. Yy, dalej ryba, ryba nie żeruje.
Jak nie żeruje biorę.
No białoryb, no tam wiesz, no mi chodzi o drapieżnika, szczupak. Szczupak w ogóle na Odrze, byliśmy dzisiaj na Odrze, nie było nic kompletnie. Jestem troszeczkę zawiedziony. Yy, w następną wyprawę nagramy dopiero w weekend albo w następnym tygodniu, bo teraz będę pracował i nie będę miał kiedy. Yy, tak więc yy, do zobaczenia i czekajcie na następny film.